Do prawidłowego rozwoju dziecko potrzebuje poczucia bezpieczeństwa. Potrzebują czuć, że są bezwarunkowo kochane. Dziecko, które jest pozbawione bezwarunkowej miłości, traci poczucie ja. I co się wtedy dzieje? Staje się egocentryczne i ten egocentryzm, ten niezdrowy egocentryzm przenosi do dorosłego życia. I druga rzecz, którą takie dziecko zabiera do dorosłego życia, to jest wieczny głód miłości. A co zrobi głodny? Głodny zje nawet ze śmietnika. Zrobi wszystko. Zapomni o siebie. Wyrzeknie się wielu rzeczy. Będzie po-, robiło ponad swoje możliwości. Wszędzie się starało, bo będzie ciągle czuło się niewłaściwe i niekochane. I teraz sprawdź w skali od zera do dziesięciu, na ile masz dostęp w sobie do tej dziecięcej, bezwarunkowej miłości.